Dzień dobry wszystkim, witam w przestrzeniach Sopot Centrum, a jednocześnie w przestrzeniach fotograficznych Morza Aniołów, tak dobrze mówię? Których autorką jest nasza kochana Joasia, cudowna osoba, która zmieniła pewnie niejednego życie, moje na pewno. Więc Asiu, serdecznie Cię zapraszam jako autorkę i Julię też, czy Asia?
Ja Asia.
Wprowadzam Asię. Więc Cię zostawiam tutaj i jedziesz. <laughs> Chciałam wszystkich serdecznie przywitać.
Dla mnie Morze Aniołów jest spełnieniem moich marzeń i nie tylko moich zresztą, też marzeń Julii. Julia jakby materializuje to, o czym ja marzę. <laughs> Od 3 listopada zaczęłam wchodzić do Bałtyku i odmieniło to do zimnego morza i odmieniło to moje życie, odmieniło to moją fotografię. Dlatego, że zaczęłam fotografować z zimnego morza, z całkiem innej perspektywy. I codziennie o wschodzie słońca widzę niesamowite obrazy i zakochałam się w Bałtyku. I zakochałam się w tych obrazach i chciałam, żeby ludzie zobaczyli to, jak ja widzę ten Bałtyk, jak jestem w wodzie. I wtedy, jak zaczęłyśmy wchodzić do tego zimnego morza, zaczęli też przychodzić do nas ludzie i zaczęli dołączać, zaczęło dołączać coraz większa ilość osób i 11 maja spełniło się moje marzenie, bo moim marzeniem było miasto aniołów, a mąż Julii, Maka, wymyślił przepiękną nazwę, która odmieniła po prostu całe widzenie, nazwał je Morze Aniołów. I coraz więcej osób zaczęło do nas przychodzić. I dzięki tym osobom powstały tamte fotografie, bo gdyby nie te osoby, które przychodzą, nie byłoby tej sztuki, która jest dla mnie sztuką niesamowitą, dlatego że fotografuję ludzi, którzy dokonują swojego niemożliwego. <laughs> Bo wejście do zimnej wody, wiele osób z Was zresztą wie, to jest przejście od swojego niemożliwego do tego, co jest możliwe. I dzięki temu powstała niesamowita fotografia, to jest fotografia energetyczna, kiedy te osoby są w swojej mocy, w swojej energii i doświadczają naprawdę poczucia swojej mocy. Tam mamy niesamowite wydarzenie na tamtej ostatniej ścianie. To są z 16 sierpnia wejście 160 osób do morza i gdzie wszyscy razem stworzyliśmy słowo Ubuntu, a drugie jest 8 sierpnia, kiedy Był to dzień wspólnego resetu, wyjątkowy też moment. Tam mamy naszą wspólną ścianę z tych paru miesięcy naszych wspólnych wejść, gdzie są udokumentowane takie najważniejsze nasze wspólne chwile, gdzie też jest nasza sztuka, ponieważ są w naszym morzu dziewczyny, które piszą wiersze pod wpływem tego, czego my tam doświadczamy. Matylda Michałowska i Agata Leśniewska i będzie można przeczytać sobie te wiersze. Powstały też niezwykłe skrzydła, <laughs> które zrobiła Matylda, więc każdy z Was będzie mógł sobie zrobić na pamiątkę zdjęcie. Każdy z Was też będzie mógł do nas przyjść do morza. Serdecznie zapraszamy. Wejście numer 28. Zrobić sobie zdjęcie i później się wkleić siebie na ściankę.
Bo jesteśmy mocno na żywo z tysiącami ludzi tak naprawdę, którzy później to oglądają i wiemy i mamy te głosy. Natomiast tutaj jesteśmy z Wami, z Morzem Aniołów, bo też spotykamy się na plaży. To właśnie Wy jesteście bohaterami tych zdjęć, które robi Asia, które jesteśmy tutaj z Mają i z dziewczynami, i z innymi, i też z Wami. To, co się dzieje w necie, to też powoduje, że cała społeczność rośnie. Ona rośnie, ona inspiruje i przenosi się dalej. Chcemy, żeby tutaj osoby, które przyjeżdżają do Sopotu, mogły zacząć swoją przygodę z Morzem Aniołów właśnie w tej przestrzeni. Żeby mogły zobaczyć zdjęcia, które są, na których Wy jesteście, na której my jesteśmy. De facto jesteśmy, każdy z Was jest też tutaj na tych małych zdjęciach, czy też właśnie w wierszach.
Przestrzeń ta będzie otwarta, kochani, aż do końca grudnia. I to pomieszczenie też jest otwarte od rana do godziny 20. I takie mamy marzenie, żeby każdy z Was, każdy zresztą, kto tutaj przyjdzie do centrum i zobaczy nasz plakat na dole, mamy takie gorące przeczucie i zaproszenie, że będzie jednak wchodził i korzystał z tej przestrzeni.
Zaproszenia, tak.
Ale do Was, kochani, jak będziecie potrzebowali po prostu ochotę pobyć w przestrzeni Morza Aniołów, a z jakiegoś powodu nie będziecie mogli być rano na wschodzie, albo po prostu będziecie przechodzić w Sopocie, wejdźcie tutaj. Tutaj zawsze jest nasza energia, tutaj jest wasza energia, energia Morza Aniołów, która wzmacnia, która daje siłę. Nawet jeśli nie jesteśmy nad morzem, to ona jest tutaj w nas. Rzecz, ponieważ mamy dla Was taką propozycję, niespodziankę i chęć, żebyście taką drobną interakcję. Rozdamy Wam za chwilę pocztówki.
Na stoliku leżą długopisy. Bardzo Was proszę, żebyście napisali swoje imię, nazwisko i adres i taką intencję, marzenie, które chcielibyście, żeby się zrealizowało do końca grudnia.
Prosimy, żebyście zapisali na tej kartce każdy swój adres.
Adres swój.
Adres.
Pocztowy.
I niech się dzieją dobre dzieci.